Do nagrania tego filmu zainspirowały mnie Wasze ostatnie pytania i komentarze pod różnymi filmami dotyczące podlewania Waszych roślin. Co robicie źle, dlaczego coś tam się dzieje, czy można podlewać tak, a nie inaczej. Więc w tym filmie obalamy mity i poruszamy fakty związane z podlewaniem roślin domowych. Miłego oglądania. Pierwszym mitem i najbardziej szkodliwym jest określanie czasu, co ile powinniśmy podlewać daną roślinę. Gdy czytamy o nich w podręcznikach, gdzieś w internecie, to możemy znaleźć informację, że na przykład skrzydłokwiat wymaga podlewania załóżmy co siedem dni, czy tam raz w tygodniu. Jest to ogromny błąd, ponieważ podlewamy roślinę w zależności od tego, jakie ma oczywiście wymagania i od tego, w jakim tempie przesycha podłoże. A podłoże może przesychać w zależności od warunków, jakie mamy w mieszkaniu. Zależy od temperatury powietrza, no, to wpływa na tempo przesychania podłoża, na wilgotność powietrza. Im większa wilgotność, podłoże przesycha wolniej, na wielkość doniczki, w jakiej uprawiamy roślinę. Jaka to jest doniczka? Plastikowa, nie przepuszcza wilgoci, więc ziemia wolniej przesycha niż w doniczce glinianej. Kolejna sprawa to jaka to roślina, jakie to jest podłoże. Czy to jest włókno kokosowe, czy to jest mieszanka torfu, perlitu, piasku. To wszystko, te wszystkie komponenty podłoża wpływają również na przepuszczalność podłoża, na dostęp powietrza. Im więcej powietrza, podłoże szybciej przesycha. Pora roku ma wpływ na przesychanie podłoża. Latem roślina rośnie intensywnie, więc potrzebuje więcej wody. Światło. Im więcej światła, roślina szybciej rośnie i też wymaga więcej wody. No dobra, ale jak rozgryźć to, co ile należy podlewać roślinę? No nie co ile, tylko kiedy. I gdy czytacie o roślinie, to na pewno przeczytacie takie informacje, że lubi wilgoć, lubi częste podlewanie. To dotyczy głównie roślin pochodzących z tropikalnych lasów deszczowych i to świadczy o tym, że po prostu nie możemy przesuszyć bryły korzeniowej. Są oczywiście takie gatunki, którym gdy przesuszymy trochę korzenie, to nic im się nie stanie, szybko się zregenerują. I pamiętajcie o tym, że lepiej roślinę przesuszyć niż przelać. Oczywiście sukulenty, kaktusy podlewamy wtedy, kiedy podłoże w doniczce zupełnie przeschnie. Kaktusy i sukulenty bardzo często kojarzą nam się z tym, że nie wymagają dużej ilości wody, by funkcjonowały dobrze, rosły zdrowo. I to prowadzi nas do tego, że rośliny podlewamy niewielką ilością wody, co jest dużym błędem, ponieważ gdy podlewamy małą ilością wody, to korzenie są płytkie, delikatne i to powoduje, że roślina może nam się przewracać, wywalać z doniczki. Kaktusy, sukulenty podlewamy w taki sposób, że musimy zapewnić pełen nasiąk wody. Możemy podlewać od góry, w podstawkę, pozostawić tak, żeby tutaj woda z podstawki podsiąknęła i gotowe. Między podlewaniem do kolejnego podlewania sukulentów podłoże musi zupełnie przeschnąć. Jeżeli sprawdzasz podłoże palcem, czy wyczuwasz, czy doniczka jest lekka, czy ciężka, nie masz tej pewności, czy ta, ta ziemia przeschła, poczekaj jeszcze kilka dni. Gdy podlewasz rośliny z tropikalnych lasów deszczowych lub takie, którym systemu korzeniowego nie możemy przesuszyć, I wyczuwasz, że podłoże jest takie lekko wilgotne i dolewasz trochę wody i z następnym podlewaniem, jak już podłoże też niemalże przeschnie i znowu dajesz mało wody, to za trzecim, czwartym podlewaniem postaraj się jeszcze dopuścić, żeby troszeczkę bardziej ziemia przeschła niż zazwyczaj i podlej większą ilością wody w taki sposób, żeby przeleciała przez dziurki od odpływu. A, no to jest bardzo ważne, żeby były dziurki od odpływu. W ten sposób wypłuczemy wszelki nadmiar nakumulowany, wszelki nadmiar nawozów nakumulowany w podłożu. To jest bardzo ważne, żeby taki, w taki sposób raz na jakiś czas podlewać rośliny, żeby oczyścić podłoże. Jeżeli masz duże rośliny w dużych doniczkach i podlewasz, zbiera Ci się podstaw, na podstawce woda, no to ciężko jest taką donicę jeszcze podlaną, zapełnioną wodą podnieść do góry, żeby wylać wodę z podstawki, no to szmatka i odsączamy. Nie możemy dopuścić do tego, że pozostawimy roślinę z wodą w podstawce, bo to spowoduje podgniwanie korzeni. Tego nie chcemy. Pojawiło się bardzo ciekawe pytanie odnośnie podlewania storczyków za pomocą kostek lodu. Chodzi w tej zasadzie generalnie o to, że układamy kostki lodu na podłożu i to ma podlewać storczyki. Po pierwsze, gdy kładziemy kostkę lodu na podłożu i się rozpuszcza, to nie powoduje tego, że podłoże nasiąka i nawilża korzenie storczyka. A po drugie, co najważniejsze, taki zimny lód na korzeniach storczyka powoduje tylko uszkodzenie korzeni. W tej zasadzie generalnie chodzi też o to, że kostka lodu obniża temperaturę wokół storczyka, bo storczyki, żeby pobudzić do kwitnienia, famelopsisy, wymagają różnicy temperatur między dniem a nocą, więc niby ta kostka lodu ma tutaj zadziałać takie cuda. Możemy spróbować, ja tego nie testowałam, ale spróbujemy, co będę pokazywała w kolejnych vlogach. Kostki lodu będę układała obok rośliny w taki sposób, żeby w żaden sposób nie dotykało doniczki ani rośliny. O nie, pąk kwiatowy idzie. Często spotykam się z taką opinią, że rośliny typu ceropegia czy starzec opryskujemy, zraszamy, że to pomaga roślinom. No, generalnie zraszanie sukulentów to nie jest dobre rozwiązanie. Niektórzy spryskują podłoże, to też nie jest dobre rozwiązanie i gdy podlewamy je, to musimy uważać, żeby nie lać po pędach, ponieważ to powoduje występowanie szarej pleśni, opadanie liści i marszczenie się, nadmiar wilgoci u tych roślin również powoduje to, że korzenie nie pobierają wody, no i zaczynają nam się sypać. Podlewajcie je najlepiej w podstawkę, jak nie możecie tutaj bezpośrednio lać na podłoże. No i tak jak sukulenty trzeba je podlewać, żeby podłoże między podlewaniem zupełnie przeschło, a gdy podlewacie, to żeby dobrze nasiąknęło. No, to kwitnie mi. Nie wiem, jak to powiedzieć, więc może po prostu pokażę. Będę wdzięczna.
Jak wspomniałam na początku filmu, rodzaj podłoża ma wpływ na częstotliwość podlewania. Jeżeli kupujecie rośliny i uprawiane są w ziemi torfowej, to przesadźcie je jak najszybciej lub dodajcie jakieś rozluźniacze. Rośliny uprawiane w samym torfie, gdy je przesuszymy, to już jest problem, ponieważ torf, gdy przesycha, to się kurczy, przez to rozrywa najdelikatniejsze korzenie, korzenie włośnikowe i to szkodzi roślinie. Dlatego jeżeli kupicie taką roślinę w podłożu torfowym, czyli takim szkółkarskim, w których rośliny są po prostu pędzone, przyspieszane do szybszego wzrostu, no to roślinie, jeżeli ją przesuszymy, to tylko zaszkodzimy. Podłoże torfowe też może bardzo wolno przesychać, jeżeli wilgotność powietrza jest wysoka, czyli zacznie nam się tutaj pojawiać pleśń. No i pamiętajmy również o tym, że torfów jest coraz mniej, żeby unikać tego typu podłoży. No dobra, chcemy unikać torfów, co jest takim głównym komponentem gotowych mieszanek dla roślin domowych. Co w takim razie, jaki zamiennik zastosować? Ja obecnie testuję zwykłą ziemię kompostową, taką, znaczy pakowaną, przeznaczoną do uprawy warzyw, ziół, wysiewu nasion. Jest to cięższa ziemia, więcej chłonie wilgoci, wolniej przesycha, taka tłusta, więc jeszcze ją wyczuwam. Ja mam ciężką rękę do podlewania i to widać tutaj na tej paproci, którą przesadzałam w takie podłoże i tam ma liść jeden pożółknięty. I tym sposobem przechodzimy do tematu paproci, jak je podlewać. W filmie o paprociach powiedziałam Wam taką ogólną zasadę podlewania paproci. Chodzi o to, żeby ich zupełnie nie przesuszyć, chociaż są takie paprocie, które możemy. Takie chwilowe przesuszenie asplenium nam na przykład wybaczy, ale starajmy się tak mocno ich nie przesuszyć i nie przelewać. Na przykład ta paprotka, wow, ale urosła. Podlewam ją wtedy, kiedy czuję, że już podłoże jest suche. Jak wbiję palec w głąb doniczki i jest suche, to dopiero wtedy je podlewam. Teraz czuję, że jest wilgoć, więc sprawdzę ją za kilka dni, tak w połowie tygodnia, czy to będzie pora na podlanie. Często schnące liście paproci mogą nas wprowadzić w błąd. Przesuszona paprotka ma liście o, takie suche, słomkowe, o, jak taka sucha trawa jesienią na łąkach, powiewająca na wietrze. To jest od przesuszenia. To jest paprotka, którą dostałam, była przelana, więc ją pozostawiłam na korytarzu i zapomniałam o niej, ją przesuszyłam, ale się regeneruje powoli. Przelana paprotka to liście schnące, ale taka, taki ciemny brąz, niemalże czarny. To jest od nadmiaru wilgoci. Więc tak jak mówiłam w filmie o paprociach i powtarzam, nie dopuśćcie do tego, żeby ich przesuszyć, ale też nie podlewajcie wtedy, gdy czujecie, że podłoże jest jeszcze mokre. Poczekajcie kilka dni. No i jakość wody też jest tutaj bardzo ważna. Często spotykam się z komentarzami, takimi uwagami, że podlewam rośliny wodą z kranu i nic im się nie, nie dzieje, rosną pięknie i zdrowo.
No ale są oczywiście rośliny, które nie reagują na chloryny i chlorany zawarte w wodzie kranowej, ale rośliny pochodzące na przykład z tropikalnych lasów deszczowych na tego typu związki chemiczne zawarte w wodzie będą reagowały przebarwieniami na liściach. A najgorzej reagującymi roślinami na jakość wody są takie wstrętne dziady typu kalate i maranty. Maranta generalnie ja uważam, że jest w sumie taka, taką rośliną przeze mnie polecaną Tobie taką po, na, na początek, żeby się oswoić, jak roślina reaguje na wilgotność powietrza i na jakość wody. Maranta wiele Ci wybaczy, ale kalate już nie. Reagują bardzo negatywnie na właśnie jakość wody i również nawozy, o czym ostatnio się dowiedziałam. Podlałam ją nawozem z dodatkiem chlorków i takie coś się podziało na liściach. Niestety, ale widzimy, jest to żywy dowód, że jakość wody i nawozy mają wpływ na to, jak rosną rośliny. Ale tutaj już puściła zdrowego liścia, także mam nadzieję, że się szybko zregeneruje. Pojawił się taki komentarz, że kalatea mimo podlewania, nawilżania, zraszania i ustawiania na podstawce z kamieniami, keramzytem, napełnione jest to wodą, żeby podbić wilgotność, słabnie, liście żółkną, bo to jest od nadmiaru wilgoci. Rośliny te, no to są takie wstrętne dziady, które no, musimy wyczuć, po prostu obserwować je, jak reagują. Starajmy się ich nie przelewać. Jeżeli takie rzeczy dzieją się na liściach, no to tutaj pewnie wda się infekcja. Kalatee mają delikatne korzenie, wrażliwe na wszelkie uszkodzenia i infekcje i mają też bulwy, więc one też mogą tam podgniwać i to pojawia się później na liściach w formie różnych takich brzydkich plam. Gdy podlewasz roślinę i widzisz, że tutaj na wierzchniej warstwie ziemi stoi woda, nie chce wsiąkać, to znaczy, że podłoże jest zbyt ciężkie, brakuje tutaj powietrza, rozluźniaczy. To, co możesz zrobić, to za pomocą patyczka rozluźnić wierzchnią warstwę ziemi, żeby woda szybciej wsiąknęła w głąb. No i warto dodać też troszkę piasku i wymieszać piasek, perlit, ale jak podlewasz rośliny i dodany jest perlit, to za każdym podlewaniem ten perlit dostaje się do góry, co jest dobre, bo przemieszczając się rozluźnia podłoże w doniczce i na powietrza. Powietrze jest bardzo ważne w takich kompozycjach różnych mieszanek podłoży. No i metoda patyczka, jeżeli oglądasz mnie już dłuższy czas, to pewnie znasz tą metodę, żeby sprawdzić, kiedy roślinę podlać. Wbijamy tuż przy ściance, żeby też nie naruszyć korzeni, wbijamy w głąb jak najgłębiej się da, najlepiej do samego dna. Pozostawiamy, czekamy tak na pięć do dziesięciu minut i gdy wyciągniemy, to sprawdzamy, czy patyczek jest mokry, suchy, czy może oblepiony. Jak jest oblepiony ziemią, absolutnie rośliny nie podlewamy. Gdy jest taki wilgotny, no to się zastanawiamy, jaka to jest roślina, czy to jest <laughs> sukulent, to wtedy zostawiamy, jeszcze nie podlewamy teraz, a gdy jest to roślina, z której nie możemy przesuszyć, no to wtedy możemy podlać. A jak jest suchy patyczek, to wiadomo, co trzeba zrobić. I dalej się mnie podpytujecie o tego typu urządzenia. No ja mam jedno, które sobie przykładam z doniczki do doniczki i mniej więcej mi to obrazuje, czy pora jest, żeby sprawdzić, czy należy roślinę podlać. Jeżeli chodzi o pH podłoża, to to w ogóle na to nie patrzcie, to Wam nie zmierzy pH. Nie, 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 nie. Jeżeli chcecie mieć profesjonalne, pewne urządzenie, to niestety musicie przeznaczyć na taki zakup kilka stówek, a nie kilkadziesiąt. To jest takie mniej więcej na oko, um, pokaże nam, że pora sprawdzić. Ja temu nie ufam, więc bądźcie też ostrożni. Bardzo często jest tak, gdy kupujemy nową roślinę, no to nas korci, żeby ją podlać. No jest w nowym miejscu, w domu, to chcemy ją potraktować dobrze, więc chcemy ją podlać i tutaj pojawia się duży błąd, bo bardzo często takie rośliny są po prostu mokre, przelane i takie dolanie znowu wody, no to spowoduje same problemy. Mi się wielokrotnie zdarzyło coś takiego, że kupiłam nowe rośliny, nawet ich nie podlewałam, tylko musiały po prostu też odreagować to przelewanie w hurtowniach i żółkły. No tak niestety się dzieje. I teraz jako taki przykład, że musimy się wstrzymać z podlaniem nowej rośliny, pokażę tę oto monsterę. Kupiłam ją w połowie sierpnia i od tamtej pory podlałam ją raz. Raz. I ona już wymaga podlania, chyba dzisiaj ją podleję. Także widzicie, po prostu trzeba się wstrzymać z podlaniem nowej rośliny. Wiem, że korci. W ogóle ten odcinek miał być o monsterach. E, kilka takich ciekawostek chciałam Wam opowiedzieć o tych, które mam tutaj u siebie, e, ale to w następnym odcinku. Często jest tak, że nowa roślina świeżo wprowadzona do mieszkania lub e, gdy zmieniają się warunki wilgotnościowe i temperatury w mieszkaniu w ciągu roku, przechodzimy z sezonu na sezon, to gdy podlewasz roślinę, możesz zauważyć, że na końcach liści skrapla się woda. Jest to gutacja, jest to naturalny proces pozbywania się nadmiaru wilgoci, nadmiaru wody przez roślinę. I to daje nam sygnał, że wstrzymaj się z podlewaniem. Proszę, bądź teraz ostrożna lub ostrożny w podlewaniu roślin, ponieważ podłoże znacznie wolniej przesycha niż latem. Wilgotność powietrza, która jest za oknem, jeżeli otwierasz okna, drzwi, to to też wpływa na wilgotność w mieszkaniu, a to wpływa na wolniejsze przesychanie podłoża. Zbyt mokre podłoże, zbyt wolno przesychające, to idealna miejscówka dla ziemiórek. Dlatego jeżeli widzisz, że wolniej Ci przesycha podłoże w doniczkach, to warto się zaopatrzyć w tego typu lepy, gdzieniegdzie to wbić i się tak, wiecie, ubezpieczyć, żeby wyłapać. Ostrożnie z podlewaniem, jakość wody ma tutaj znaczenie i gdy wolno przesycha podłoże, martwisz się, że zaczynają liście troszeczkę żółknąć, to za pomocą patyczka rozluźnij ziemię i z następnym podlewaniem, gdy podłoże przeschnie, jeżeli widzisz jakieś infekcje, to na początek zastosuj ekologiczny oprysk, po prostu wywar z czosnku, to odkaża podłoże, odkaża korzenie. A jeżeli widzisz, że coś dalej się dzieje, no to już warto wtedy wejść w środki chemiczne, które no na pewno uratują roślinę. No, trzeba iść czasami na kompromisy. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny, oglądało Ci się go miło, że Twoje rośliny będą rosły pięknie i zdrowo. Pozdrawiam!